Here we go again.
Co ja miałem zrobić? A.
Ikuzo.
Zesrać się i tak chodzić. Ha, ha, ha.
Ale suchar. Taki nieśmieszny. Poza tym już to zrobiłem. I nie było fajnie. Odradzam.
Może suchar, ale śmierdzi jak świeżynka.
W ogóle ja ostatnio y, często grałem w solo i jak teraz graliśmy jedną, jedną rundę w dwójkę i zobaczyłem tych dwóch gości, to tak jakoś, nie wiem, nie przypomina mi, że są razem, wiesz? Pewnie od razu w takim odruchu mówię, chcą do siebie strzelać, po czym się zorientowałem, że gramy w duposy.
Tak jakoś dziwnie zawsze lądujesz w innym miejscu na tym cmentarzu.
Ale, bo ja się boję Kuby zawsze, a zapominam, że nie gram, że on, wiesz...
Ja zawsze zastanawiam, czy chcesz blisko, żebyśmy lądowali, bo jak my się tutaj na tym cmentarzu rozdzielamy, to zawsze jest pierdol.
Found an epic.
Mamy akurat farta, bo nikogo tu nie ma.
Runa mikstur pancerza, a to się przyda.
Tam już byłem.
Runa mikstur pancerza, ona jest, na początku jest dobra, bo później i tak budujesz miks pancerz, więc spoko. Później może być taka średnia, ale... Ale na początku jak dostajesz, to jest spoko. No już down tu się śmieje. Chodź, idziemy na down, chociaż w sumie.
No nie słyszałem dawno. Tylko ciebie, ha, ha, ha.
<laughs>
Przepraszam, może Kuby nie ma z nami, ale jego duch. <laughs>
A nawet powiedziałem, że jego dup.
Jego duch jest nadal z nami.
O! Jest!
Znowu downucha.
Pan down.
No, spierdalaj. O, zrzut jest, to ja jadę po zrzut, a ty ten downa.
No. Chodź tu, panie down. Boże, jak on szpitala.
Tak, bo jak on jest, jest tutaj na wolnej przestrzeni, to szybciej biega.
Kent.
Znaczy nie szybciej biega, ale dłuższe dystanse pokonuje między zatrzymywaniem się, nie?
Dobra, w końcu go rozwaliłem. O, zaraz.
E, złoty toporek pan reflektuje, złote podpalenie.
Tak, złoty toporek może być.
No to zapraszam.
O, złote podpalenie, super. Dobra, idę, gdzie tam do ciebie mam iść.
A coś Downów zostawił fajnego, czy nic?
Eee, mogę ci dać albo złotą kuszę, albo ten plasma gun i złotą siatkę zostawił. I tak to już nic ciekawego.
No, to nic z tego w sumie nie chcę.
No, dobra.
Możesz mi dać coś do rozłożenia, bo mam piętnaście shardów tylko.
No to co jak wymienię sobie, bo mogę tego Mołotowa wziąć, jak nie chcesz, bo on jest naprawdę przydatny.
Nie, ja jakoś nie, nie lubię tym grać.
Ale gdzie ty? Przepraszam, bo ja tam nie jadę, nie ty, gdzie ty, dobra. To sobie pieniądze weźmiesz tylko.
Dobra, już tam jadę do ciebie.
No i tak sobie zbuduję ten...
Gdzie jest ten zdup? Bo nie widzę go.
Przy budynkach zaraz. No co ty, Łukasz?
No nie wiem, nie widzę go. A, jest, dobrze. Ta, tak się ukrył troszeczkę. O, co tu jest? Dobra, toporek se wezmę. To zamiast... Kurna, muszę coś... Dobra, to kuszę wezmę, bo muszę...
Time to put in some work.
I to sobie porozkładaj, jak chcesz.
No i zajebiście, mogę sobie zbudować.
They are so loud.
No ja tylko skok muszę, to ja tylko złoty skok buduję i zajebiście. No i te miksturki jakieś. A, no muszę trochę, ale to jest coś, co zabiorę, bo tam... Pieniążków.
No ja bym potrzebował jeszcze... Daleko jesteśmy? No trochę mamy. Trzeba zbudować i jechać.
Ile zostało? Nie, no to tak to to.
Found an epic.
O. Dobra, to ja już buduję.
Repairing armor.
Ile mi zostało?
Ja potrzebuję
dziesięć. Kurna, by mi się
The fog sets in.
dziewięćdziesiąt,
przydało pięć.
Using an armor potion.
dziewięćdziesiąt, siedemdziesiąt, sto sześćdziesiąt potrzebuję. Chyba nie uda mi się zbudować dwóch rzeczy.
Using an armor potion.
Dobra.
Kurwa, dwadzieścia jeden potrzebuję sharpness, to raczej mi się nie uda zrobić.
A, kurna, no nie mam ci co oddać, bo mi ci wyrzucić jakąś broń, ale ta kusza dalekodystansowa i siekierka bliskodystansowa. To jednak mi się może przydać.
Pa, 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 pa. Piu, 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 piu.
Kuba? Ty, Kuba, grasz z nami?
<laughs> Stealthy like a ninja, they won't see me coming.
Dobra, spitalamy.
Repairing armor.
Tu, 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 tu. A mi ta muzyczka wpadła w głowę.
O, zajebiście. I już mam siedemdziesiąt złotych, mogę sobie zbudować jeszcze abilitkę ruchu.
Ja mam kurna wszystko, ja mam, tak wyszło, że mam wszystko złote.
Jestem happy. Co ty już dinozaura masz?
Ta, dwudziesty poziom. Wiesz co, odpalałem se, bo codziennie tam odpalałem se na, na, ten, na te zadania dzienne i one nie były jakieś skomplikowane, to je robiłem powiedzmy w dwie, trzy rundy.
Kurwa no.
Wiesz co, bo chcę zdobyć ten motocykl, a widzę, że tu jest rosnąca liczba tego, y, tych mm, punktów doświadczenia za każdy poziom, więc po prostu jak mam czas i chęci, to codziennie sobie właśnie coś robię, żeby później się nie obudzić z ręką w nocniku, że coś chcę.
Albo z ręką w dupie.
Nie, no to nie mam takiego przepychu.
Onward.
To by się nie sprawdziło, to bym czuł się niezręcznie i tam ciasno jest w ogóle. Musiałem to, wiesz, najpierw jakiś żel wziąć, taki ten, tam, nie wiem jak to się profesjonalnie nazywa, do rozpychania tyłka, no to bez sensu, to wiesz ile czasu to trzeba. Głupi, głupie to.
A tam tak zawsze mówisz, pewnie masz takie rozklapicho, żeby ci dwie ręce weszły i jeszcze byś zaklaskał.
O, tu się strzelają.
A ja widzę kurczaczka i widzę jakiegoś kutasiarza.
Dobra. Drugi kurczaczek. Dobrze. Jeszcze jeden tam jest chyba. Bo tam było dwóch z teamu.
Kurwa, nie zdążyłem przeładować do końca.
Weź sobie jedne szardy, ja wezmę sobie drugie szardy. Tylko trzeba uważać, czy on ten się kutasiarz gdzieś nie kryje.
Nie wziąłeś z dwóch szardów? Ile miałeś?
Nie, jednego szarda wziąłem.
Make haste.
Nie, jednego wziąłem.
Już już pozabijali.
To ty musisz rzeczy musiałeś jakieś fajne rozłożyć. A poza tym już miałeś przecież kasę na ten. O, jest tam gościu, się wystrzelił.
Tak, wy, wy, wylądował z, z katapulty.
Na N W.
Sadly, you cannot outplay a
O, już o
Chicken!
ninja.
kurczaczków!
To, zginął. To weź sobie te szardy.
Dobra, to dawaj. No, ty masz, ty jesteś boga. Chociaż, wiesz co, Radku, a ty co masz?
Jedziemy do tej kuźni po, po lewo?
No nie, no weź sobie szardy, bo ty będziesz potrzebował z dwóch rzeczy. Ja mam wszystko złote już, ja nic nie buduję oprócz tych. Mikstur pancerza.
No tak, no ja mam już dwieście szardów, no to już więcej nie mogę.
No to nie, to resztę wezmę, dobra, resztę wezmę. Gdzie ty masz?
Jedziemy do tej kuźni?
Tak, dawaj, zobaczymy, co tam się dzieje.
Ja jeszcze sobie zrobuduję abilitkę jedną i drugą, zobaczymy, co mi tam wypada.
Nie, nie no, w sumie krzyk dupy mógłbym mieć, ale ten mołotow jest zajebisty. Czasami się bardziej przydaje niż ten krzyk dupy.
Aha, kogoś tu kurwa słyszę i strzelają do mnie.
Take cover.
O, z łuku, uważaj, z łuku.
Using an armor potion.
Kurczak jeden.
Nie mów, że cię skurcz...
Jak masz leczenie, to możesz mi rzucić.
Dobra. Nie mam właśnie.
Using a health.
Gdzie jest ten drugi? Tu jest. Tu jest za tymi.
Dobra.
Śmieć jebany. Jeszcze słyszę kurczaka gdzieś.
Kurczaczka. Tak.
Nie zabiłeś tamtego?
No, nie, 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 on się zmienił. On się zmienił. Pewnie z szpitala. Na górę wszedł.
Nie, nie jest. Na górze chyba jest.
Using a health potion.
Nie ma go tu. Radku, pod nami, pod nami, Radku. Pod nami.
A ja go tu słyszę gdzieś po prawej.
Under fire.
Na górze, na górze.
Dobra, kurczaczka. Ja, jeden, ja też zabiłem tu.
<sighs> Yet
Dobra, zabiłem jednego.
Na górze jest jeszcze jeden.
another fall.
O, jeszcze ktoś do mnie strzela.
Pewnie kolega tego, co zabiłem.
Kurwa. Kurwa, jak ja nie mam, kurwa, napojów. Kurwa, no zginę tu zaraz.
Poczekaj. A nie, nie mogę.
Nie, no bez tego leczenia to jest po piździe, no.
Dobra, buduj coś.
Can't.
Uwaga, ale mnie rozwalił. Uważaj, on tu biegnie.
Healing up.
O Jezus, strefa. Ja tu sobie buduję, a tu kurwa strefa.
O Jezus! O Jezus, strefa! On zaraz zginie. Chodź. O! Tamten się kurczakował. Dobra, mam szybszego tego. Jezus, mam trzy...
Dobra, poczekaj, poczekaj, bo ja sobie podjadę po te rzeczy.
A to już jest koniec strefy?
No tak, tu już jest koniec strefy.
O.
Ja tam nabudowałem sobie gadżetów.
Using a health potion.
Tylko kurwa, potrzebuję się uleczyć najpierw. Szkoda, że nie masz leczenia. To leczenie to jest kurwa, jak jesteś wojownikiem, to jest bardzo przydatne.
Ile mam kasy? Dobra, może sobie zbuduję. No wiesz, ale teraz Mołotow nas uratował, bo on nie wbiegł do nas, tylko się wycofał.
Kurwa, nie widzę kurwa kolorów teraz tego wszystkiego. Mnie wkurwia ta gra momentami.
No Radek, zaraz skurczaczkujesz się.
Kurwa, no bo jak jest wszystko na fioletowo, to nie widzę kolorów tych kurwa, wiesz o co chodzi?
Tak.
Kurwa, wkurwia mnie ta gra momentami.
Czekaj. Mogę ci to wyrzucić?
Ja mam dziewięć tych nabojów, Łukaszu.
To spadaj.
I mi się odradza pełne życie, jak się zmieniam z kurczaczka.
Mówiłem ci już spadaj. A tam szardy są jak chcesz. Szardy sobie weź. Tu. Nie chcesz?
Gdzie? Nie, weź sobie. Ja wolę, ja wolę zostawić sobie miejsce, żeby rozkładać bronię, wiesz, bo już i tak, i tak już mamy tylko jedną kuźnię, a do niej nie będziemy jechać. Ja przynajmniej do niej nie jadę, to jak chcesz, to śmiało. Pierdolę, ja już mam wszystko, co mi jest potrzebne na szczęście. O Jezus, wkurwia mnie to, że próbuję zsiąść z kunia i on mi się automatycznie, wiesz, wyłącza, jak biegam do budynku, nie? To chyba są rysunki techniczne do tego, do budowania tego,
Może.
tych budynków.
Co tutaj przeczekujemy sytuację?
No to no nie ma co się tam gdzieś pchać. Mamy złote bronie.
Czy nie idziemy do kuźni?
No Łukasz, no po co ci kuźnia?
No nic, no nie, no nie, nie mam, nie, nie mam pierwszego złotego krzyku, bo bym sobie zbudował, ale spoko.
Co, co ty tam zbudujesz?
Dobra.
O Jezus, to idź, to idź sobie zbuduj.
Nie, nie chcę.
Idź, ja cię będę stąd osłaniał. Idź.
Nie, bo może mi, może mi tarcza wysłaniać, o Jezus.
Nie, bo nie, idź, idź, Łukasz, idź.
No dobrze, jest dziesięć osób.
Nie, no idź, Łukasz, no idź.
Dobra, może ktoś tu będzie biegł? Nie, no to już by biegł. O, ośmiu graczy, super. Drużyna mniej. Idealnie.
Dobra, zobaczymy, jak się zamknie ten kurwa pedalski pierścień śmierci. O, super. Chodź, idziemy tam, chodź, żebyśmy na ostatnią chwilę tam nie jechali. Zbunkrujemy się gdzieś przy tym płocie, nie?
Onward.
Dobrze, panie kierowniku. Jedziemy.
Dawaj, tu mamy wejście. Czeka specjalnie na nas. Aha, kogoś tu słyszę.
Sześciu graczy.
Zobacz.
Radek, cicho szeptaj teraz, kurwa. Gdzieś ty, kurwa, spierdolił, Jezus. Gdzie ty jesteś?
Na górę, na górę wszedłem, Łukasz, na pięterko.
Dobra, tylko ciszej, bo nas usłyszą.
Chodź na pięterko, żeby się dzieci nie obudziły. Chodź, rób gałeczkę.
Poczekaj, to ja mogę. Stój, stój, Radku, poczekaj. Eee... A,
No już się napizgają.
O, tam, tam, dobrze.
No, pewnie później się chyba napizgają.
Nie przeszkadzamy im. Oni też się pierdolą.
Później się napizgają. Słychać, jak ktoś młoteczkiem posuwa.
Ale tam to już jest, tam to jest...
Ale będziemy, ale będziemy musieli przebiec do tej, do tej następnej wieży.
Ktoś ma młota.
Tutaj na N E, bo nie jesteśmy w strefie.
Teraz albo nigdy. No to ja proponuję teraz. Czy nie?
No to go for it. O Jezus, nie doskoczyłem.
Do tej? Do której ty chcesz wieży?
No właśnie do tej, co ty tam jesteś, ale tam nie doskoczyłem.
A tam nie ma wieży. A, tutaj to nie ma wieży, ty.
Myślałem, że tam można wejść.
No nie, nie można. Musimy iść tutaj.
To chujowo.
To musimy iść tutaj, Radko. Chodź tu. Musimy być tutaj.
To po chuj ja się tam blinkowałem. To ja się blinkuję taki kawał. Oho, ktoś się tutaj napizgał.
Ale nie, to dalej. Nie wiem, czy tutaj. Ale my tu... Czekaj, coś tu jest. Tak, coś tu jest. Uważaj, Radku, bo chyba, że ciebie znowu słyszę. Ale nie, tu jest fajna miejscóweczka. Bo tutaj nie ma kto nas wejść.
No nie jest źle.
Kurna.
Na dole ktoś się pizgał.
Ta, na dole coś się pitali.
Found epic.
O, ktoś może nas sprawdził.
Nie, ja rzuciłem tego.
A to dobrze, to nie widać nikogo.
Tylko ja cały czas nie wiem, czy ty to widzisz, czy nie, bo flarę to powinien to widzieć.
Nie. Jak ty widziałeś? No właśnie nie, nie, chyba nie widzisz czujnika, tylko dla ciebie. Już kiedyś to testowaliśmy. Ty rzuciłeś im, widzicie, widzicie? Pytałeś, a ja mówię, nie, nie widziałem. A ty widziałeś jakiegoś tam podświetlonego dzyndzla. Ale flarę? No tak, flara.
Widziałem. Flarę widać, bo Kuba rzucił kiedyś flarę, to ja widziałem przeciwnika, że odznaczył.
Dobra, może nie wiem. Nie wiem, jaki jest plan. Stoimy cicho, czy się ruszamy jak pojebani?
Stoimy.
O, tu biega, tu gdzieś gościu za ścianą biega.
Stoimy, czekamy.
Jest dosłownie za ścianą go słyszę. Ty, ale Radek, my musimy iść...
No to zapukaj, zapukaj ścianę, żeby się zamknął.
On tam się nas...
O, widzę gościa tutaj na dole. Strzela się z kimś. Idziemy mu pomóc?
Czekaj.
Przez okno.
Uważaj, bo on biega do nas. Jest, dobiega do nas, jest, uważaj, tak.
O, tu jest, tu jest koleś. Przy wejściu jest, przy wejściu. Uciekł. Widziałeś go? Oznaczonego? Nie.
Nie.
Tu jest dwóch gości, się strzela.
Gdzie, gdzie, gdzie? Uważaj, bo ten... Jezus, tam spadłeś? Kurwa.
Skurczakowałem jednego.
Idę do ciebie, Radku!
Healing up.
O, gościu dostaje! Tam był gościu i dostawał moje mołoty. Kamizelkę mu zżerało. Jest, chowa się z, za tym, za woz.
Następni się strzelają się.
Tak.
Kurwa, nie widzę go stąd. Kurwa mać.
Zdjąłem mu kamizelę przy, yy, przy sośnie tam na S E.
Tak, widziałem go, ale nie mogłem go, wiesz co, wycelować przez okno. On tam jest?
Mm, ja nie widziałem, żeby stamtąd... Jest, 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 jest. Wziął kamizelę.
Kurwa mać.
Czyli mamy dwóch kolesi, dwóch kolesi w osobnych drużynach chyba, wiesz?
No wiem. To musimy uważać.
To, żeby nam pleców, kurwa, nie zrobili śmiecie.
Bo tam jakiś cwaniaczek.
Dobra, ja go troszeczkę obejdę, ale chyba musimy się ruszyć, bo strefa nas dojedzie.
Nie, my tutaj, to dawaj, czekaj.
O, jest dwóch ich tutaj, jest dwóch tutaj, jest dwóch ich tam jest.
Idę, ja idę od boku strony, uważaj. Ta, widzę.
Ale chyba są ziomalami, nie wiem sam.
Poczekaj, nie idź tak blisko, daleko do nich, bo ich strefa goni. My jesteśmy w strefie już, tutaj przynajmniej, Radku, uważaj. O, kurczaczek.
Kurczaczek. Ta, i ten drugi do niego strzela, ja strzelam do niego.
Tak.
Dobijamy, dobijamy! Kurczaczek!
O, wygrałeś to, Radku.
Die, bitch!
Wygrałeś to. Grabki. Ty ich zabiłeś, znaczy ja tam nie wiem, czy... Coś tam, jednego trafiłem, ale... Ale ty ich wykończyłeś.